2 godziny minęły. Tak wygląda na razie. Z szałunkiem powoli do przodu. Kabel już w środku. 3 sztuki w zasadzie. Tu już częściowo zasypany. I tam do domu. Później to wszystko zasypiemy. Ale na razie jedziemy dalej z szałunkiem. Witam wszystkich. Trzeci dzień prac. Szałunek gotowy. Pod spodem folia fundamentowa. Tutaj później jeszcze wrócimy. To prawdopodobnie w następnym filmie będzie, bo chciałem Wam pokazać, jak wykonam tutaj ocieplenie fundamentu ze styroduru, a dokładnie z resztek styroduru, które udało mi się załatwić z pracy za darmo, bo i tak były do wyrzucenia z tego względu, że były to, jakby to powiedzieć, no były wykorzystywane w szałowaniu bocznym nadproży i miały dziury powiertane na pręty i z tego względu nie dało się tego już nigdzie indziej wykorzystać i tak nadawało się to do wyrzucenia, więc wziąłem to i wykorzystamy to tutaj. A nie jest to wiadomo jakiś tam dom, żeby nie wiadomo co tu robić i szaleć, a nie trzeba wszystkiego od razu wyrzucać i wywozić do recyklingu czy tam na śmietnik. Skoro można to wykorzystać i przy okazji ocieplić to te pomieszczenie na baterię, a ocieplić z tego względu, żeby było odpowiednia temperatura zimą. Nie trzeba będzie, myślę, że nawet tutaj grzać. Wystarczy ciepło z baterii, które same będą robić podczas ładowania. Jeżeli na dole będzie 10 cm styroduru. Tu chciałem Wam pokazać te boki, potem też ocieplimy i pokażę Wam fajny sposób, jak to zrobić, żeby nie kleić styroduru od przodu dodatkowej pracy, tylko po prostu do szałunku przybijamy i pokażę Wam fajną metodę, jak to zrobić, jeżeli płyty są gładkie, ale to zrobię o tym prawdopodobnie osobny film. I tak to wygląda. Tu kable wyprowadzone elegancko. Tam jeszcze jedna rurka na kable do solar trackera, który pójdzie tutaj z tyłu. To jeszcze będziemy musieli przekopać. Tam jest ten fundament do solar trackera. Tam będzie to wszystko pociągnięte. Tu będzie dojście od solar trackera do inwerterów i tutaj baterie i magazyn. A tu już mamy wszystko gotowe. Jeszcze przejdę teraz do przodu.
Tu już wszystko zasypane, ujeżdżone, mniej więcej trochę ubite. Jeszcze przy okazji odkopywania postanowiłem zrobić dodatkową izolację oprócz nopenfolii, czyli folii fundamentowej, która tutaj już była wcześniej. Mając okazję, z tego względu, że odkopywałem, to postanowiłem tutaj zaciągnąć to tynkiem, takim z perlitem. Tu widać z bliska, jeżeli się przyjrzymy. I żeby się lepiej to trzymało i na tym to jeszcze można do tego domieszać kleju. Tak też właśnie ja zrobiłem. Nie ma problemu. Zwykły tynk cementowo-wapienny można mieszać z klejem, nic się tam nie będzie działo. Ale jeżeli mamy tynk gipsowy na przykład, to tego się z niczym nie da wymieszać, bo się stwardnie dosłownie w parę minut i można go wyrzucić. Tutaj jeszcze, tu leci ten kabel. Postanowiłem go wsadzić w taką tutaj rurę kanalizacyjną, bo tutaj będę dosyć dużo jeździł ubijarką, bo będą tutaj robione krawężniki. Tu już jeden stoi, sznura przygotowana, ale jeszcze nie ustawione wszystko do poziomu i do wysokości, która będzie tutaj z tym tarasem z przodu. I z racji tego, że będzie tutaj jeżdżone ubijarką i żwir tu będzie, to postanowiłem to zabezpieczyć, żeby spać spokojnie. Udało mi się to przeciągnąć, nie było problemu. Ale tutaj te kolanko, które tu już zabudowałem, będę musiał rozebrać najprawdopodobniej i każde kolanko pojedynczo przeciągnąć przez tą całą linię, którą tutaj mamy. Tam jeszcze resztki folii, wszystko na jeden raz, bo jeszcze tutaj postanowiłem lepiej oizolować no, linię freonową z pompy ciepła, bo fachowcy, którzy tutaj byli, to też takie partacze, można by powiedzieć. Dużo mówią, a mało robią. Wszystko trzeba zrobić samemu i dopilnować, żeby było tak, jak ma być. Tak to wygląda. Tutaj te kable jeszcze. To jak mi tutaj wyschnie, bo jeszcze niestety to dzisiaj zrobiłem tą drugą część dopiero dzisiaj. Tą drugą część zrobiłem przedwczoraj chyba. Już teraz nie pamiętam, czy wczoraj. I jeszcze jest to wszystko trochę mokre. Jak to podeschnie, to fajnie to wszystko weźmiemy i masą asfaltową zasmarujemy, żeby to było szczelne, żeby tu nic nie piło, bo tutaj były dwie warstwy cegły jeszcze pod spodem i potem dopiero była izolacja pozioma. Tutaj i izolacja pozioma i dopiero potem styropian i siatka z klejem.
I tak to wygląda. Tu będzie to połączone, jeszcze ten kabel przyjdzie tu do środka i tam będą inwertery w tym pomieszczeniu, gdzie możemy nawet pokazać w tym pomieszczeniu. Tu do środka pójdą inwertery. Przepraszam, inwertery. Inwertery będą z tyłu, pomyliłem się. Tutaj pójdą kable do zasilania po prostu już na dom i przełączniki prawdopodobnie, sieć i off-grid. Dokładnie tak. Tak będzie. Ale to wszystko jeszcze wyjdzie. Jeszcze muszę z elektrykiem jednym porozmawiać, jak to tam wszystko będzie popodłączane. Ale myślę, że będzie dobrze. Tutaj jeszcze reszty nie skończyłem izolować. To będzie całe do samej góry zaizolowane jeszcze taką folią z aluminium. Bo tak jak ta firma, która tu była, to zrobiła tylko to, co tu pod spodem jest taką, to co jest oryginalnie na linię freonową, takie małe gąbki i trochę taką specjalną taśmą, ale to jest wszystko, wszystko za mało, bo tam są dosyć duże temperatury, a jak na dworze jest zimno, to wszystko ucieka i niepotrzebnie się to traci. A po co to się ma tracić, jak może to do domu przecież wszystko iść i prawidłowo działać. Dobrze, więc tak to wszystko na razie wygląda.